No cześć, ja jestem Neken i witam was w kolejnym odcinku z Hello Neighbor. W poprzednim filmie udało mi się zdobyć ten magiczny magnes. Przed nagrywaniem sobie klikałem go i mogę go uruchomić. Nie wiem, co to robi. A mogę, a, bo to mi metalowe rzeczy przynosi, dobra. Czyli teraz... Gdzie jest sąsiad? Nie wiem, gdzie jest sąsiad. Prąd jest wyłączony nadal. Sąsiad ma totalnie wywalona w prąd. Tylko gdzie on jest? Bo teraz mogę się dostać do mojego pokoju magicznego. Czyli gdzie sąsiad jest? A, za mną był. A, okej. <laughs> To było szybkie. Mm. Teraz by się właśnie przydało go wybawić z domu. I żebym wszedł tutaj gdzieś do środka, tylko właśnie nie, nie wiem, gdzie on jest. Mm. Te pudełeczka mi się jeszcze przydadzą. A, tu jest sąsiad. I on właśnie teraz nagle poszedł na górę sobie. Hmm. Po prostu może mu coś zbiję, może... A. Dobra. Gdzie jest moje pudełko? Czekaj, gdzie jest moje pudełko? Bo ona chyba gdzieś poleciała, czy gdzie? Nie wiem. A, bo tu sąsiad zaraz wyjdzie. Chyba to pudełko gdzieś w lewą stronę poleciało, mi się tak wydaje. Dobra, idź, idź stąd, bo ja chcę szybko dostać się do twojego domu. A, tu jest to pudełko, dobra. Tylko właśnie on teraz po domu chodzi, to jest ten problem. Dobra. No tu gdzieś właśnie chodzi, słyszę go. No, z której strony? A, z tej, dobra. Dzięki, że mi wybijesz okno, to wtedy będę miał wejście na tą górę. Teraz jeszcze raz moją konstrukcję z pudełek zrobię. Jak się oczywiście mi uda dostać tam do niego. O kurde, ty, normalnie samochody tu przyjeżdżają. A jak one pędzą tu? Ale zobaczcie, ile razy ja zostałem złapany przez sąsiada. Jaka scenki nie mam nadal. To jest właśnie dziwne bardzo. Ile ja razy zostałem złapany? Kurde. No i złapał mnie jeszcze raz. No muszę go wybawić. A, jeszcze ciemniej jest. No muszę teraz zacząć więcej chodzić na zewnątrz, żeby on zaczął chodzić na zewnątrz, bo tak działał chyba jego A I właśnie. Jak ja zacznę tutaj coś robić na zewnątrz, to on wtedy będzie cały czas tu by tu chodził. Tak ostatnio właśnie było, jak próbowałem coś zrobić, chyba zbudować mój magiczny most do tego, to wtedy on cały czas chodził na zewnątrz.
Dobra, niech on wyjdzie, no. A i ten samochód właśnie dziwny tutaj. Sąsiad, wychodź, co ty robisz? No, a, bo tu, tu było te krzesło. No i nie wiem właśnie, gdzie on jest. Pewnie on tam będzie na górze kampił gdzieś. Bo go nie, nie widać nigdzie. No czekaj, wezmę to. A to nie mogę. A, tu jest sąsiad. Dobra. No mówię, niech on się przestawi na to, że ja cały czas na zewnątrz jestem. I będzie git. Dobra, wychodź, wychodź, wychodź. O, dobra. Teraz zaczął patrolować na zewnątrz wszystko. I co, jeszcze raz się dostanę moim mostem magicznym. Aha. No tak. A, on mnie tutaj zobaczył. To jest właśnie, nie wiem. No on jakby on tu był. To on był, już mnie zobaczył przez budynek. Dziwne to jest. Co to jest w ogóle za dźwięki jakieś dziwne? Dobra, może trochę sobie bardziej przyciszę w słuchawkach grę. A i ten samochód właśnie tu jedzie. Ale pędzi. Nie, po prostu muszę mu bezpośrednio no, w dom. Do domu wejść. O. Teraz już nie ma prawa mnie zobaczyć. Tylko wszędzie te pułapki on wyrosta. A, no. No nie ma prawa, żebym wie, żeby wiedział, że ja tu jestem. Nie, tu nie wejdę. Muszę te pudełka wziąć. Dobra, jestem. Serio? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tak właśnie cały czas wchodził, no ale... Działać. Działa ten sposób. Czekaj. Co on robi? Nie wiem. Dobra. Teraz będę mógł zdobyć klucz. A. O i tu jest ten kluczyk. Mam. Dobra, nie widź mnie. On tu cały czas na dole chodzi. Jeszcze tu coś mogę? Nie. Hm. Dobra, mam kluczyk. Mam do czegoś klucz. Tego klucza... Na, gdzieś jest na pewno, żeby go użyć, ale nie wiem właśnie teraz, gdzie mogę użyć tego klucza. To jest... <clears throat> Tu mogę coś wyłączyć. Co tu się dzieje? Nie, ale coś chyba było na dole, żebym mógł coś zrobić? Bo tu już nic nie mam. Tak, i to mam jeszcze tą dźwignię, tylko właśnie z nią nic nie zrobię. To jest dziwne trochę, że nie mogę jakoś tego wziąć.
Dobra. Co było teraz zamknięte na niebieski klucz? Chyba... By, jest taki jeden pokój gdzieś tutaj. Jest chyba pod schodami, czy to jest na inny klucz? A. I w sumie? Co zrobi sąsiad tutaj? No właśnie, bo... O kurde. A, po prostu wybiegnie. No właśnie. Gdzie on pójdzie? Wybij okno. Nie, on tu jest. Tu świeci. On nie, on nie wie, gdzie ma iść. Dobrze, że sobie to odblokowałem wyjście. Mogę jakoś wybić okno stąd? Mogę. Tylko nie chcę tego pudełka zużywać, a wolę jakieś krzesło. Tego tu wybawię. O. I teraz... Mam nadzieję, że on tu przyjdzie. To jest właśnie ten inny klucz. A po tej drugiej stronie chyba był właśnie ten klucz gdzieś zawieszony, czy nie? Nie wiem, nie pamiętam. Właśnie tutaj... Nie, to inny jest klucz. Ja mam niebieska, tu trzeba zielony. Dobra. Ale tu był chyba. Tak? Tak, jest! Tu coś stukało. Czekaj. A nie, a, a ja tu byłem, tylko ja... Tylko ja jakimś dziwnym przejściem tu się dostałem. Tak, bo ja tu byłem. Aha, sam się tam się już nawala z czymś. Tu lampka jest jakaś. A ona chyba mi to otwiera, a tutaj nic nie ma. No tutaj nic nie ma po prostu. To w sumie? Po co jest te przejście? Mm, a tu mogę się, tu manekin jest jakiś, dobra. Będę mógł parkurem to zrobić. Tylko... Mm, co jest? Jest tak ciemno, że ja nic nie widzę wręcz. Dobra. Mogę wyjść? Mogę wyjść. I tu mam to. A, i to jest, jestem nad tym pokojem. I tu jest właśnie ten manekin jakiś dziwny. Mm. A jak mam się dostać na tą półeczkę? Bo tu mamy wejście i tu jest jakiś inny pokój. I chyba będę mógł jakoś doskoczyć dzięki temu. To jest mechanizm, który nie działa. No bo pewnie prądu nie ma. Włączę chyba prąd u sąsiada. I zobaczę, czy to będzie działać. Tak, bo to jest... Mogę wyjść? Mogę już przez to okienko, dobra. To złączę prąd u sąsiada i może to zadziała. Bo raczej z logiki... O kurde. No. Jakby mnie tu wybiło w to okno, mógłbym mnie wybić przy, przy okazji, to by było idealnie.
A, i kamery włączone ma już. Bo się nie świecą, dobra. Czy w tamtym pokoju ja mu wyłączę... O kurde. Tu nie chcę, a, tylko to... Wchodzenie. Jest bardzo dziwne, dobra. Mogę się tu dostać. I czy to coś zmieni? Bo ja kamerę mu wyłączyłem. O! Czaj. Jak mam się tu dostać? E, nie to. M- mogę jakoś pociągnąć za to? Nie. E, tak ja mam się tu dostać? Może tą lampę najpierw wyczyszczę sobie. A, tylko tu ta lampa mi światło dawała. Dobra, niech ta lampa sobie tu ustanie. Może wyczyszczę wszystko i spróbuję jakoś to czasowo ogarnąć, bo to pewnie muszę jakoś... Mogę sprintać do tyłu? Mogę sprintować. Dobra. No, jeszcze to... A, nie mogę, bo to jest ta sofa. Kurde. Ej, co jest? A, oczywiście to jest Hello Neighbor, więc się musi wszystko zbugować. E, dobra. Nie, to za, za szybko. Tak ja mam. Jak ja mam się tu dostać? Jest tak, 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 tak. Hmm. Nie wiem. A czekaj, może jak coś tu położę, to się wolniej będzie zbrało do góry? Nie, to... A, to po prostu się buguje wszystko. Nie wiem. No to jakoś nie mogę. Nie mogę. O, zaraz wypadnę. Nie, nie mogę. Drzwi nie mogę aktywować. No muszę się jakoś tu dostać. Aha. Jak to działa? Jak ja się tu... Nie wiem. Bo tu nic nie ma w tym pomieszczeniu. O. O, daj mi. No. Akurat mnie zbugowało, gdy ja nie chciałem. Dobra, czekaj. Może mnie to jakoś wybije teraz. No, daj mi jakoś tu, zbuguj na górę. Ej, co jest? Tu sąsiad może być. A, złapał mnie. Kurde. Nie wiem, co mam zrobić tam. Bo teraz właśnie on może przychodzić, to jest ten problem. Że on tu może przyjść. Kamery są włączone, czy nie? A, kamery są włączone, to musiałem mu wyłączyć te kamery. Czyli co złapanie? Kamery się biorą, aktywują. Dobra.
Mm, może jakoś tu sobie jeszcze wejść. No, bo właśnie wchodzenie przez okna jest trochę zepsute, no. Bo czasami łapie to, czasami nie łapie, nie wiem, dziwne to jest bardzo. Dobra, wezmę te moje pudełka stąd. No a ten magnes. Tylko właśnie, jak ten magnes działa? Jak daleko może coś brać? Aha. To jest ten sąsiad. A, teraz właśnie będzie dom patrolował, to jest ten problem. Bo siedziałem tak długo, że on zaczął dom patrolować cały czas. Dobra. A. Wejdź tu. Mój magnes. Ja wolę być złapanym, niż stracić magnes. Aha. Dobra, nie mam pytań do tego, co tu się stało. No właśnie, to jest najgorsze, że on zaczął tu patrolować. Ej, mogę tu wskoczyć przecież. O kurde. Co to jest? Mogę... A tu globus mogę wsadzić, bo tam był globus. A gdzie ten globus był teraz? Mm. Globus tu był. Czy gdzie to jest? Gdzieś tu był globus. Tylko żebym się na sąsiada nie wziął. O! Ja mogę tu przejść! Co to jest za przejście? A, to są kamery sąsiada, dobra. To wyłączę mu. Tu już nie mam dalej przejścia. O kurde. A. Hm. I co mi to dało, że mam ten pokój? Nic chyba. Ej! Bo się zablokowało. A, dobra. Mam tu przejście obok. A te drzwi co mi dają? O, tu są schody, czekaj. Pudełka, pudełka. Mm, pudełko. Więcej pudełek potrzeba. Ja tu nie wskoczę jeszcze. Gdzie, gdzie są pudełka? Tu są. O, idealnie dużo pudełek. Nie wiem, chyba o to chodzi w tych zagadkach, że mam po prostu pudełkami się wspinać. Bo inaczej, czemu by było ich aż tak dużo w tej lokacji, tych pudełek? Dobra. Gdzie ja jestem? Co jest? Buzjew, Buzjew, Foj, Burzunknes, P E E i zła końcówka, Tower More, Den, Den Lem? Nie wiem. Aha. A, bo to jest kolejka górska.
O kurde. Czekaj, co? Ty sąsiad, sąsiad sobie kolejkę górską prywatną zrobił. A tu nie mogę przejść. Jak sąsiad mnie w ogóle tu weźmie? No właśnie, jak on mnie tu złapie? Mogę się jakoś tu dostać do tej kolejki? Nie mogę. Mogę wybić szybę tej kolejki? Nie, szyba jest pancerna, okej. Tutaj też nic nie ma. Tu będę mógł coś zrobić, czy nie mogę? Hmm. Nie mogę się nigdzie tutaj zakraść gdzieś. W sumie? Co mi to dało? Czekaj. A, bo to jest sąsiad sobie wziął tą. Rozpisał ścieżkę. Dobra. A nie mogę tu nigdzie wejść, tylko mogę się zbugować. O, albo się tu jakoś dostanę. Nie, nie przecisnę się. Szkoda. A, tu mogę odblokować sobie jeszcze przejście, dobra. <gasps> O kurde. Enter. Yy. Guziki, guziki, ale... E! A. Okej. Wyczyściło mi przejście, super. Tylko teraz, żebym nogi nie połamał. Jak tu spadnę, to nie będzie za ciekawie, dobra. Mega, mega progres jest teraz, aż dziwne. O, tu dużo pudełek jest, więc... Co to jest? Mogę się tu dostać? Pudełko, a nie mam pudełek. To co będzie dobre? A nie mogę stołka podnieść, nic nie mogę. Co to? A to jest ta. Kolejka. Ta kolejka zaraz mnie przeje... A, i znowu potrzebuję tego. Co tu chodzi? A, bo to jest wejście na górę. Tu gdzieś będzie jakiś generator, bo tu widziałem właśnie generator gdzieś tu jest. Przydałoby się zaraz wyłączyć tą kolejkę, żeby ona we mnie nie wjechała przypadkiem. Dobra. No, ten sąsiad tam niech się bierze. A! Wyłącz. Ta kolejka niech się już zatrzyma. Bo jak wjedzie we mnie... Co to jest? Hmm. Właśnie... Dziwny bardzo jest ten dom, on w ogóle nie ma zamysłu i pewnie o to chodziło właśnie w tym domu. Żeby on był po prostu bez po namysłu. Gdzie ja jestem? A, mogę odblokować sobie przejście. Żeby wejść tu. A tu nie mogę, bo tu jest zablokowane, czy nie? Nie, tak o po prostu <laughs> jest. Mm. Tu będę mógł gdzieś przejść chyba. Ale na serio, ten akt jest mega dziwny. A tu, ej, w sumie mogę się jakoś tu dostać teraz. Dobra. I ciebie wyrzucę. Albo... Ty jesteś fajny, to idź... Do środka. Okej. Manekin jest czarodziejski. Mogę wyrzucić go i on przeleci przez tekstury. Co to?
Kurde, dorstak. Otwórz mi to. Co tu jest? A, bo tu pudełko jest. Kurde, no daj mi przejść. Nie mogę przejść przez drzwi. Drzwi są zablokowane. Halo, daj mi przejść przez drzwi. Czemu? Czemu tu coś... Tu pudełko jest. No nie, się zablokowałem. Daj mi wejść. Daj mi wejść przez drzwi. To jest pudełko. Daj mi te pudełko. I to jest... I to jest jaki, jakaś latarka. Dobra, do, jeszcze co tu jest? Czekaj, bo ja, ja tu dam radę. O, kucji, no. I tu mam jeszcze jedno pudełko. Tu mam jakąś... No daj mi się schylić. Dobra. No jeszcze co mnie blokuje, no? Się zablokowałem o nic. Halo. Daj mi wejść. O, jest! Udało mi się. A. A, po sumie te pudełka blokowały, dobra. No, może je wyczyszczę. A co to jest? Aha, bo to są jakieś rzeczy różne. I to jest... A, to jest te zablokowane wejście do tego. Gdzie ja jestem? Ej, tu byłem, czy mnie nie było? Nie, a to jest pokój jakiegoś dziecka. Tu nic nie ma niestety. Czołg jest! Co to jest za czołg? Co to jest? Czołg bonus. Czołg bonus to jest, dobra. Ty, ale ja mogę strzelać, patrzcie to. Ale ja, ale armatę mam. Co to są? A to strzałki są. Mogę je tak rzucić prosto? <gasps> Mogę! Ej, ale to fajne jest. Czekaj. Bo tam w windzie była chyba jakaś dźwignia, ale chyba nie, raczej nie będę mógł jej przy, przeci, przy, tą kliknąć. Co się w ogóle podnosi? A, tylko metalowe rzeczy na ten magnes, dobra. O, samo się wzięło. No, mam tą rzutkę i mam czołg. Nie wiem, do czego mi jest ten czołg. Hmm. Dobra, może po prostu wskoczę na te tory. O kurde, to jest wysoko. A, tu mam przejście. O nie! O kurde. Jak mam się tu dostać? Ten generator jest właśnie tu. Ale do tego generatora nie mam żadnego przejścia sensownego. Dobra, może po prostu skocz, skok, skok wiary to był, dobra. Udało mi się. I co mam zrobić teraz? Hmm, nie wiem. Odblokowałem sobie bardzo dużo. I nie wiem, co mam zrobić. Ten sąsiad tu jest, mam nadzieję, że on nie spróbuje mnie wsysać, bo zaraz weźmie. Mogłem w sumie zejść tutaj, skoczyć i wejść do tych pokojów, które są chyba zablokowane. Bo w sumie Hmm. Nie, chyba nie mam żadnego dobrego przejścia. A, tu miałem te. te ten, tego czołga to sobie rzucę tam do mojego domu, bo on jest fajny. Podoba mi się bardzo czołg. Tylko tam rzucę. O. No i za pięć punktów, dobra. W, jeszcze tutaj wskoczę. O, dobra. I spró- Czekaj, mnie tutaj nie było. To jest inne miejsce. Bo tutaj prze, przez te okno jest ten generator chyba. Dobra, rzutkami wbiję okno. I przeskoczę. Nie, tu coś, tu, tu coś działa. Tu coś w tym daszku jest. Coś tutaj pracuje, ale... Nie widzę nic. Tutaj też na tych... Co, sąsiad to sobie pomidory kręci? A w sumie? To dlatego sąsiad masz tyle, żeby we mnie zrzucać. Bo on <laughs> produkuje sobie. Ses? Bo tato to jest, bo tato, dobra. Mm, co mogę teraz zrobić? W ogóle naprawdę ciekawa jest ta mapa. Ale tylko właśnie tutaj, jak jestem na górze, to już ta fabryka dziwnie wygląda, bo to jest po prostu background trzy D. Coś w tym stylu. A, tu już mam wszystko odblokowane. Tylko właśnie mogłem zejść na niższy ten. Ej, gdzie... Ej. A gdzie ja mam ekwi- resztę ekwipunku? Ty, gdzie ja mam? Czekaj, co? Gdzie ja mam? Halo? Nie, no, jak? Gdzie ja mam? Ja nie przypominam sobie, żebym rzucał latarką i tym. Tylko rzuciłem tym czołgiem, boom. Bonus. I koniec. Nie ma, mogę rzucić to? A to się nie ruszy tak szybko. To jest bardzo dziwne. Co to jest? Kolejne jakieś dziwne pokoje w jego... Pokoje w jego domu. A, tu jest drzwi do ni donikąd. A tam drzwi na dół. O, mogę tu wskoczyć. Co tu jest? A, jestem po prostu bezpośrednio na jego dachu. Nie mogę chodzić po tym dachu, to jest... To jest ciekawostka. Właśnie nie wiem, na, na serio nie wiem, o co chodzi w tym domu jego. Bo to są jakieś rury dziwne. Mogę na tą rurę wskoczyć? O nie! Mi się połamie. No, <laughs> umarłem. Dobra. W tym momencie zakończę odcinek. Nie spodziewałem się, że aż tak dużo ogarnę jego domu. Mamy wręcz całą górę ogarniętą i może w następnym odcinku uda mi się jakoś wejść może do tego miejsca. I też będę musiał zobaczyć na nagraniu, jak będę montował, gdzie, gdzie jest mój magnes i gdzie jest moja latarka. Nie wiem, rzu- rzuciłem tym czołgiem, on jest bardzo fajny ten czołg, dobra. <laughs> Rzuciłem całą, całą siłą o ziemię, dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku z Hello Neighbor, cześć.